Michał Tuszyński dla Fansportu, a ze mną przyszły rywal Tomasza Oświecińskiego, Nikola Milanović. Witam serdecznie.
Prima aprilis. <laughs> Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie i długo, długo nie.
I długo, długo nie i nie będzie tej walki. Chyba że gdzieś tam się spotkamy w ciemnym zaułku.
Czyli walka tak, ale nie dajesz mu zarobić we frikach. Jak to ma wyglądać?
No jak chcesz się zmierzyć, to się możemy zmierzyć gdzieś na... Nie, nie będę się w ogóle z nim zmierzył. No chyba... Nie, nie, w ogóle nie ma sensu ta walka. Zresztą ani... Wiesz, nie chcę z takimi ludźmi walczyć jego, może tak. A niech się ludzie domyślają dlaczego, co i jak. Nie da mu zarobić. Znaczy, u mnie wiesz, zresztą długo już mnie znasz, że nie wszystko w pieniądzach jest. Czasami wolę być biedny, ale charakterny.
Właśnie, ale słuchaj, bo my dzisiaj o tym tutaj wspominaliśmy, że no nie każdy może o sobie to powiedzieć, że zadebiutował, no już Tomasz dzwoni, nie, pewnie nie ma twojego numeru. Nie każdy może zadebiutować na pudelku, jak ty się z tym czujesz? No to jest wejście z buta w świat celebrytów.
No, słuchaj, jak wejść, to wejść z butami, ale czystymi. <laughs> Także niektórzy z brudnymi, niektórzy czystymi. Ja akurat mam czyste konto, jeżeli chodzi o moich kolegów, no nie? Nie wiem jak on. Ale wiesz co, no pudelku, no parę razy byłem, no nie? Jakieś tam aferki z innymi ludźmi, gdzieś tam z tyłu widać moją piękną głowę, no nie?
No tak, bo to jest... Tak.
Także ja jeszcze mistrz drugiego planu, no nie?
Właśnie, to prawda. Ale to zobacz, bo to jest tak, to ty jako pracownik też tej organizacji nie masz problemu z tym, że przychodzi taki ktoś jak Tomasz Oświeciński, z którym masz problem i on sobie tu walczy i zarabia.
Nie, nie, nie ma. Wiesz co, konflikt się zaczął się od bzdury, a skończył się gdzieś tam na jakimś takim niemiłych słowach, miłych i niemiłych i tak dalej. Chodziło o to, że jak grzecznie do niego podeszłem, on się gdzieś tam uniósł i tak dalej. Wiesz, jakby był trochę normalniejszy, to powiedział, okej, nie ma problemu, rozumiem i tak dalej, ale widać, że no, gdzieś tam aktorzy cały czas, no nie? Wiesz, jeżeli ja pracuję długo już w fejmie i nawet jak kogoś lubię, nie lubię, ja nie mogę tego pokazywać, tak? To jest moja praca i zresztą każdy zawodnik na fejmie, jakbyś pytał o mnie, nikt by ci tego słowa nie powiedział, bo ja z każdym i po fejmie żyjemy dobrze, tak? I w drugą stronę to samo działa. Ja lubię wszystkich chłopaków, no ale jak do kogoś grzecznie podchodzę, rozmawiam, a ktoś gdzieś tam się unosi, gdzieś tam prawie się rzucił na mnie, no to wiesz. Alan w porządku jest. <laughs>
Dobrze ostatnio zawalczył. Przegrał, ale dobrze walczył.
Nie, dobrze, dobrze. Ja się cieszę, że wiesz co, wiesz, że ja nie jestem oceniania walk, ale się cieszę, że Alan, wiesz, pokazał charakter i zawalczył, zresztą bardzo mocnym zawodnikiem, tak, jakim jest Pasternak. Pokazał charakter, powalczył. Także fajnie, to dzieje się, ja lubię jak się dzieje, no nie? Tylko bez jakichś takich wyzywania, jakichś...
różnych rzeczy.
Jeżeli jesteś osobą, która lubi, jak się dzieje, no to jesteś we właściwym miejscu, bo tu rzeczywiście, <laughs> słuchaj, dzieje się bardzo często i bardzo dużo.
Dlatego tu pracuję, no nie?
Otóż to.
Nie pracuję w bibliotece, tak? Wiesz co, no fajnie, że się dzieje, że tak. Chłopaki zarabiają, organizacja zarabia, ja mam dobrą pracę, też fajnie zarabiam. Ci właśnie leniuchy, youtuberzy trenują, nie siedzą tylko za komputerem, nie nagrywają, też muszą trenować. Dzieciaki naśladują, że youtuber też musi się ruszać i tak dalej i to jest fajnie, no nie? Taki przykład dzieciakom, no nie? Że jednak nie tylko przed komputerem trzeba też ruszyć te cztery litery i działać, tak?
Dobra, pytanie do ciebie i o twoją opinię prośba wielka moja. Gala Fame na Stadionie Narodowym, bo są takie plotki, że to mogłoby się wydarzyć. Ja ciebie nie pytam o to, czy to się wydarzy, czy nie, ale czy to według ciebie ma sens?
Oczywiście, że ma. 12 walk zrobić, wziąć 4-5 sportowych, 4-5 takich frykowych. Dwie takie ja bym w ogóle zrobił, takie szalone, no nie? Ja taki mam pomysł, że w stroju sumito ściągamy Japończyka takiego 2 na 2, 200 kilo, w stroju sumo, rękawice bokserskie. Ja jako sumita, bo walczyłem na zawodach Mistrzostwa Polski sumo, zakładam strój sumo, rękawice bokserskie. Ja mogę nawet za darmo to zawalczyć, wiesz.
A to ja cię widzę na KSW Epic.
Byłem jako sparring partner Adama Brysza, jako judoka, tam się rzucaliśmy i tak dalej, fajnie. To jest fajne i nawet judoce mogę wyjść, jako judoka w judoce, ale sumo było fajnie, bo jednak ludzie lubią trochę, jak coś się dzieje, tak? Bo te walki już powoli zaczynają się robić nudne, no nie? Ale taki jakby, taki duży chłop i tak dalej przeszło, no. Nie ma za co, no nie?
<laughs> A, dobra. Słuchajcie, a to jaka walka musiałaby się wydarzyć na Stadionie Narodowym, żeby wypełnić? Jakie walki? Ich powinno być więcej, ale taka jedna, no wiesz, musi być, jak masz wypełnić Stadion Narodowy, to musi być coś. Kiedyś myślałem sobie, że na przykład Don Kasjo kontra Tomek Adamek to była jedna z takich walk. Nie wiem, czy coś jeszcze musiałoby się wydarzyć.
Powiem ci tak, Mamed z jakimś, nie wiem, z Mamed bym mógł zawalczyć na przykład z tym, jak z Bungee, z Bandurą. Też była ładna walka, ale w boksie na przykład. Bo Bandura pokazał się dobrze w boksie, tak? I myślę, że z Mamedem, Mamed czemu by nie zawalczył w Fejmie, wiesz, o co chodzi. Tak na Stadionie Narodowym?
Nie wiem, jaka jest ostateczna taka wersja tego, jak podchodzi do tego świata mamy. Czy on by był gotów tutaj walczyć, bo niby miała być ta walka z Tomkiem Adamkiem, on jednak powiedział nie, okazał się lojalny wobec KSW, ale być może on chyba też kiedyś powiedział, że nigdy nie mów nigdy, bo różne rzeczy jeszcze się mogą w życiu wydarzyć.
A no właśnie, no w KSW różne się rzeczy dzieją. Myślę, że bym może Soldić zawalczył. No, Szymon Kołecki, właśnie.
Szymon Kołecki, on też mówi, że jakby była bardzo, bardzo dobra oferta, to mógłby to rozważyć.
Także jest jeszcze Soldić, tak?
Jest taki z Bałkanu, Vaso Psycho, wiesz.
Tylko czy, no wiem, tylko czy to są ludzie, którzy wypełnią Stadion Narodowy? Chodzi o to, czy to są ludzie dla tej publiczności.
Kurczę, jakby zrobić fajną promocję wcześniej, to tak. No. Myślę, że się Bungee pokazał, 3-4 tysiące ludzi, prawie połowę hali było od nich, no nie?
To prawda.
I naprawdę, kurczę, ja dostałem od nich taką podkoszulkę, na drugi dzień robiłem akurat trening w Bungee, to miałem z 300 pytań na Instagramie, skąd mam tą podkoszulkę, chcą odkupić i tak dalej, no nie? Tam napisałem, że ja dostałem od chłopaków, że nawet u nich zagrałem ostatnio w odcinku, 12 osób, my się zmieściliśmy się do Ferrari, <laughs> do Ferrariśmy się zmieścili, czy Lamborghini, już nie pamiętam, no i do Smarta, no nie? No, także, o, jest levelasik, <laughs> jest levelasik.
Tak było.
No, także ten, wiesz co, kurczę, no, na pewno by się karta znalazła. Zresztą Fame wszystkie jakby tutaj gale zapewnia do końca, no nie? I myślę, że jakby to zrobić gdzieś jako w wrześniu, połowa września, żeby się to zapewniło ten narodowy. Na pewno, no oni mają od tego, no jest Lipski, który ma różne pomysły, także. A nie ukrywam, że mówię, że bym też chciał zawalczyć, ale w takiej formule, takiej trochę innej. Nie chciałbym MMA, bo miałem dużą presję, a taką, nie wiem, rękawice bokserskie, stroj sumito, ściągnąć mi tu jakiegoś Japończyka, czy tam Chińczyka, <laughs> czy Chińczyka.
Tylko widzisz, w tym wszystkim są ważne emocje, ten rywal ma znaczenie, nie formuła i myślę, że gdybyś miał zawalczyć, to jednak są ludzie, którzy by cię skłaniali do tego, żeby to był Tomasz Oświeciński.
Nie chcę z nim.
Dobra kasa na stole. Ja wiem, że to nie jest dla ciebie najważniejsze, wiem, znam ciebie.
Szczerze, 20 lat temu przyjechałem do Polski, nie miałem nic i byłem szczęśliwy. Teraz trochę więcej mam i jestem mniej szczęśliwy. Także pieniądze sześć. Wiadomo, że się inaczej płaczę w tramwaju, albo na przystanku, albo w nowym Mercedesie, inaczej jestem płacz, ale dla mnie nie są pieniądze. Szczerze, dla mnie zdrowie najważniejsze moje, moich dzieci, moich bliskich. Zresztą całemu światu każdy chciał, żeby był zdrowy, a reszta to się wiesz, jak to jest. Czy ja mam ciuch za, nie wiem, 150 euro pod koszulkę, czy mam za 100 euro, <laughs> czy za 50 euro, czy za 20 zł. Dla mnie jest, żeby być szczęśliwym człowiekiem i zdrowym, tak? A reszta to mówię, no. Fajnie jest z ludźmi obok siebie i to jest najważniejsze. Zdrowy, mądry, no to jest najważniejsze, a pieniądze to szczerze, jakbym nawet pół miliona położyli, to bym nie zawalczył z nim. Wolałbym codziennie się budzić w lustro, patrzę, że ja to ja, a nie, że patrzę, rozprzedałem się za pieniądze. Ja stawiłem specjalnie takie zdjęcie z kurami i tak dalej, u siebie na podwórku mam kury, <laughs> także nie wstydzę się tego i wiesz, i generalnie wolę być biedny, jeść te jajka od tych kur, niż mieć bogaty, a nie popatrzeć sobie w lustro, no nie. Honor jest ważniejszy niż obojętnie jakie pieniądze, no nie. Nie sprzedam się za żadne pieniądze.
Bardzo szanuję twoje podejście. Ostatnie dwa pytania ode mnie. Pierwsze być może dla ciebie niewygodne.
Paweł Tyburski, to co zrobił, to uważasz, że dla niego jest powrót do organizacji? Powinien być powrót? Jakie jest twoje stanowisko?
Wiesz co, no tam trochę było błędu i z naszej strony i generalnie, wiesz, no nikt się nie spodziewał się, wiadomo, że on mógł podbiec do niego, liścia mu dać, skoczyć na niego, nie wiem, gdzieś tam się przewalić z nim, to tak, ale nikt się nie spodziewał, że on to zareaguje, lecz z drugiej strony też mi się wydaje, że on cały czas był jakby, no dał się prowadzić z równowagi. To jest gra, konferencja jest gra, gra słowna, tak? I tu się masz nie dać wyprowadzić z równowagi, on się dał wyprowadzić z równowagi i generalnie, no wiesz, o co chodzi, my też, ja wiesz, jakbyśmy każdego łapali, to by do niczego nie doszło, tak? Trochę może, no nikt się nie spodziewał, on też, wiesz, że on za 2 dni ma walkę, on robi takie rzeczy, no nie? No to nieładnie, nieładnie z jego strony. Czy on wróci? To jest show biznes, to jest wszystko możliwe, no nie? Ja bym się nie zdziwił, jakby on, wiesz, on wrócił i normalnie walczył, tak?
W sumie?
To też bym nie był zdziwiony, no nie? Leczkolwiek, no nie popieram takiej jakby, wiesz, agresję trochę, wiesz, jak ktoś siedzi, ktoś, wiesz, tak z partyzanta trochę, no to nie, to nie popieram, no wiesz, bo jeżeli ktoś ma problem, no to słuchaj, dzwoniamy się, umawiamy się i rozwiązujemy to, a jak ktoś siedzi znienacka, wiesz. Leczkolwiek też za dużo słów tam też padło, ale po to jest konferencja, tak? Żeby się po prostu gdzieś tam ponakręcić do walki i tak dalej. Lecz uważam, że tam trochę na tej konferencji każdy już przesadził, no nie? I wiesz co, on w ogóle tam jakieś jajka, nie jajka, rzucanie, to wiesz, ja nie polecam, żeby jakieś, wiesz, piciem, jedzeniem rzucać, no bo niektórzy ludzie nie mają co jeść, pić, a tu są takie wykorzystanie.
Ale wiesz co?
Prime robił takie rzeczy, że oni tam robili jakieś jedzenie, winogrono i się rzucali. I dla mnie to, no nie, to jest patologia. To, że ktoś komu coś powie, to tam przejdzie, wyjdzie przez ucho, ale wyrzucanie jedzeniem i piciem to też nie popieram, bo to niektórzy ludzie nie mają co jeść i pić, a to się rzuca, no nie.
Dobra, to mam jeszcze kilka pytań, ale sobie zostawię je na kolejne spotkanie, a teraz tylko zapytam, ostatnia kwestia, czy zobaczyłbyś...
Mam stówę do 10.
<laughs>
<laughs> Dobra, pożyczę. Bo widzę, że gąbki nie macie, to wam pożyczę tam stówę.
No,
<laughs>
nawiązał, dobrze, już myślałem, że to nie padnie.
Co? Nie.
Pozdrowienia dla Świstaka.
Tak, tak, świstak, bo nie wiesz, jak on tam, wiesz, z tymi dziewczynami nagrywa, to wiesz, on myśli tylko o jednym, no nie?
I nie są to gąbki. <laughs>
<laughs> No, o takim zabezpieczeniu nie pomyślałeś, no nie? <laughs>
Ostatnie pytanie, czy zobaczyłbyś rewanż Różala z Pudzianem w K1? Bo to mogłoby się wydarzyć według niektórych osób.
Myślę, że nie widziałem tego. Nie, no Różal jest w formie, mocny jest i tak dalej. W K1 Mariusz lubi przewracać i bić, no nie?
Łapać i rzucać, no.
Łapać i rzucać, także myślę, że w K1 to by nie było sensu. Leczkolwiek, no teraz myślę, że Mariusz będzie chciał wziąć takich przeciwników, takich jak on, bo myślę, że takich z lepszej półki nie weźmie, bo on dwie przegrane ma za kolei, tak?
Tak.
I wiesz, i długo nie walczył i to jest problem, no nie? Jednak jak długo nie walczysz, później wiesz, jak wchodzisz do klatki, może być, wiesz, Zresztą, ale widzę, że Mariusz w formie, 5 rano jest na podwórku, uf, ach, jest zimno, ciepło i tak dalej. <laughs> Także ja, jak prognozę pogody oglądam, zawsze Mariusza rano włączam, jak powiem uf, uf, to jest ciepło, ach, to jest zimno, no nie? <laughs> Tak zaczyna, no nie? Z chłopakami ze strony ekipy właśnie tak <laughs> przeczęliśmy, że ach, jest, no już nie pamiętam, ale fajnie, fajnie, wiesz, no co, no robi swoje i zresztą ja nie ukrywam, że kiedyś, nawet na macie, na treningu chciałem z nim jeszcze raz zrobić sparring po prostu. No ja się mówię, nie pcham gdzieś jakieś tam już, jakieś tam MMA, ja mam 45 lat i tam trenuję już dla siebie. Jak będzie oczywiście jakaś okazja fajna, żeby zawalczyć z kimś, to jak najbardziej, ale mówię, no kiedyś to tam, wiesz, wyzywałem Mariusza, znaczy wyzywałem, gdzieś tam chciałem go zaczepiać, że tam trzymajcie się, siatki stawiałem, zdjęcia i tak dalej.
Wyzywałeś do walki, no.
Ale teraz na spokojnie to już trochę, wiesz jak to jest, dostałeś szansę z góry, że gdzieś tam walka wieczoru, gdzieś tutaj, ty trochę mi w głowie się poprzewracało, ale Patryk Wielki był, trochę mi wybił <laughs> MMA z głowy przez jakiś czas, leczkolwiek też tą walkę nie powinienem wziąć, powinienem się przygotować i wziąć, ale to jest to, jak się nie słucha trenera. Ja nie posłuchałem trenera Bandla, który powiedział, nie bierz tej walki, nie jest przygotowany, ale oczywiście celebrystwo się włączyło do głowy i co, no i czasami tak jest, no nie? Lecz później jakieś tam 2-3 wygrane miałem i z takimi chłopakami powinienem się bić. Mówię, ja całe życie judo też trenuję, to jest zupełnie niż MMA, ale jakby dostał jakąś fajną ofertę i tak dalej, to czemu nie?
Dobrze. Bardzo tobie dziękuję za tę rozmowę.
Jeszcze jakieś pytanie?
Nie, bo zostawiam sobie na kolejne spotkanie, a to spotkanie już niebawem, bo widzimy się na Gromdzie 17 w Bank z tym oto panem.
Tak jest. I pamiętajcie o zabezpieczeniach. Świstak, słyszysz? Pamiętaj o zabezpieczeniach, bo tu nie ma. Dobra. <laughs>
Tak, i tutaj w tym momencie Świstak wstawia taką belkę z zaproszeniem na Gromdę. Wy wchodzicie na gromda.tv, wykupujecie pay-per-view. Do zobaczenia 31 maja, hej.
Tak jest. Kibicujemy trenerowi boksu Wasilowi, że nie wiem, z kim on tam jeszcze walczy, bo nie wiemy, z kim walczy.
Nawet jak wiemy, to nie możemy powiedzieć.
Paweł Werszing, też właśnie jemu kibicujemy, a resztę to nie znam.
Ale tam o Don Diego gdzieś tam słyszałeś, Balboa też gdzieś przemknął.
To jest strażak. A, widziałem do niego ostatnio, tam kota ściągał z drzewa tam u mnie na osiedlu, nie żartuję. Nie, no znam go, ale wiadomo, że będę wspierał swoich, tak?
Wiadomo.
No i jeszcze jest Słomka, jego trenuje taki fajny trener z Zakopanego, którego serdecznie...
Mario? A nie, trener, tak, Robson, no.
Robson go trenuje, bardzo fajny trener i bardzo fajny człowiek. No i tam jest też Mario, górol, no nie, jak zawsze w górach jestem, chłopaki mnie tak zapraszają serdecznie. Można i potrenować, i spędzić fajnie czas i tak dalej.
Bardzo dziękuję.
Dobra, słuchajcie, lecę do roboty, życzę miłego dnia, oglądajcie Fan Sport i życzę dla was wszystkich zdróweczka, dla was tak samo i pamiętajcie o zabezpieczeniach.
Dzięki, cześć.